Witaj na kolejnej już siódmej wyprawie po Fukushimie. W przeciwieństwie do poprzednich odcinków, do których odnośnik masz w prawym górnym rogu ekranu, dziś wyjedziemy z miasta i udamy się do pewnego rolnika. Rolnika, który pomimo nakazowi ewakuacji wrócił do zamkniętej strefy, aby opiekować się swoimi przyjaciółmi, radioaktywnymi krowami. No dobrze, ale czemu i jak do tego doszło? Po awarii reaktora Fukushima Daiichi i emisji radioaktywnej chmury do otoczenia, rząd japoński wydał nakaz ewakuacji kilku pobliskich miast i wiosek w promieniu do dwudziestu kilometrów od elektrowni. Dotknęło to też ogromnego pastwiska naszego rolnika. Po dwóch miesiącach zapadła decyzja, aby zgładzić wszystkie zwierzęta w skażonej strefie. Pan Yoshizawa Masami, bo takie imię nosi nasz bohater, przeciwstawił się decyzji rządu i został na skażonym terenie wraz ze swoimi krowami, tym samym rozpoczynając batalię z japońskim systemem. Krowy przez pewien czas spożywając skażoną trawę i paszę oraz przebywając na skażonym terenie, zaczynają mieć pewne dziwne objawy. Na ich sierści pojawiają się białe plamki. My wjeżdżamy powoli przez główną bramę, a po chwili pojawia się pan Yoshizawa. Zaprosił nas do swojego biura i zaczął opowiadać.
Jak wyglądał dla pana dzień, w którym tak naprawdę owa katastrofa się zdarzyła, czyli jedenastego marca dwa tysiące jedenastego roku?
放送が始まったんで、すぐ牧場に戻りました。えー、牧場に戻ったらもう停電です。電気がないんですね。で、うちの自宅があそこにあるんですけど、あそこからね、第一原発の姿が丸見えなんですよ。えー、その排気と煙突が全部丸見えのその上をですね、もうヘリコプターが夜通しぐるぐる旋回始めたんですね。えー、もう地震がものすごく続いてて大変な日でした。で、もう翌日にはもう、ね、いち号機が爆発するという、まさに、えー、パニック、衝撃的なあパニックのことがですね、地震、津波、原発爆発、浪江町全町避難、それがもうま、まるで一日に将棋倒しのように連鎖的にもう大変なパニックが起きました。忘れていません。これはにせんじゅういちねんの夏から秋にかけての近所で起きた酪農家の牛舎の大体の姿です。ここでは国の方針に反して約さんびゃくとう近い牛が今もはちねんにわたって生きてます。これは爆発事故からいちねんご、牛たちに起きた毛の色の突然変異です。さんびゃくとう近い牛の中にじゅっとうぐらいこういう模様に変わりました。非常に放射能まみれの牧草を生きるために牛たちは食べていました。農水大臣に面会を申し入れて、えー、僕が申し入れ書を手渡した時の写真です。まあ、国はあの調べには来たんですけど、返事がね、原因理由がわからないということで逃げてます。
A czy mleko z tych krów, czy mięso z tych krów, które padną, pan ciągle jakoś jest w stanie używać, sprzedawać, chociaż na własny użytek, czy on je po prostu hoduje, bo nie chce, żeby one zdechły z głodu, nie chce ich zabijać?
えー、ここの牛は全部肉牛で、えー、時期が来ればあの出荷ということなんですけども、あの売れません。こんな大事故を起こした原発を全国で再稼働して、えー、世界にも原発を売り込もうと躍起になってます。僕はその宣伝カーでこの渋谷のハチ公、えー、日本で一番大勢人が通るスクランブル交差点でひゃくごじゅっかい、えー、マイクで演説してきました。えー、にせんにじゅう東京オリンピックの時に首都圏直下の震度ななの大地震が起こるんではないかと。しかし大事なのはね、この希望とは一体何かを深く考えてきたの。
To jest nasza flaga Kibo no Bokujo, czyli pastwisko nadziei.
さんてんいちいちは終わってないんだと。
Powoli zbliżał się czas karmienia bydła, więc pan Yoshizawa zaprosił nas na zewnątrz, aby pokazać samochód, który jeździł w różne regiony Japonii, aby szerzyć antyatomową ideologię. Napisy na samochodzie głoszą: jesteśmy solidarni i gotowi na śmierć oraz żądamy rekompensaty za naszą krzywdę. Kierowane slogany są bezpośrednio do rządu oraz firmy TEPCO, czyli właściciela elektrowni. Na przyczepie zainstalowana jest metalowa krowa z napisem dwa tysiące dwudziesty na wymionach. Jest to data przyszłych Igrzysk Olimpijskich w Japonii. Na dachu samochodu stoją głośniki i leci z nich muzyka z filmu Godzilla.
えー、このカウゴジラと言います。
To jest e, Cow Godzilla.
カウゴジラ。
Tak nazywam to auto.
Całą godzinę.
カウゴジラ。いう無念を晴らすうなり声なんだ。うん。忘れちゃならない。えー、書き置きで書いていったスローガンです。
To jest slogan, który wykorzystywałem w trakcie protestów przeciwko elektrowni atomowej.
うん。
Co tu jest napisane?
E, to jest slogan, który um, dotyczy tych żołnierzy sił samoobrony, którzy, którzy próbowali ratować sytuację w tym miejscu po katastrofie atomowej. Oni byli niczym kamikadze, ponieważ to było bardzo niebezpieczne.
うん。
Oni się poświęcili dla nas.
はち, はちねんまえに書いた、これを書いて出かけたんですね。
osiem lat temu.
カウゴジラ。I am cowboy. Resistance. 神風。 Cow terrorism. Cow terrorist. Not violence. Not violence.
Właśnie przed chwilą pan Yoshizawa poszedł szukać wśród twojego bydła, e, tych krów, o których wspominaliśmy z kropkami, e, po, które pojawiły się po samej katastrofie.
Od właśnie jedzenia paszy z radioaktywnej, yy, znaczy no radioaktywnej paszy, tak? Z tych terenów tutaj. Ma tego trochę, co?
Nie da się ukryć.
dwadzieścia krów ma z tymi kropkami. A całe stado ma ile? Prawie trzysta sztuk.
Czyli jak to pan Yoshizawa powiedział, jest kowbojem, który...
Właśnie jak to mówiłem, to mi padła bateria.
To na moje może.
A, bo tutaj... Tak, pan Yoshizawa jest kowbojem kamikadze Godzilla, który walczy z systemem.
No i dzięki temu też uratował swoje krowy.
No. No i paradoksalnie tak stara się żyć normalnie w nienormalnych warunkach.
Zgadza się. No teraz już tym bardziej, że tu są warunki takie, że ludzie mogą tutaj wracać. Nie wiem, tam chyba nie będziemy, znaczy możemy tam wejść.
Może poczekajmy już. O.
This is electric fence, so be
A, okej.
A, okej.
careful.
<laughs>
<laughs> It's okay. <laughs>
Krowy nie zostały zgładzone ostatecznie, te, które za mną widzicie. Przyjęły dosyć, znaczy duże dawki, takie dawki promieniowania, że no, człowiek tego nie powinien na pewno przyjmować, tak samo jak i zwierzę. Dlatego niektóre z nich mają takie ciapki na swojej plamie, można powiedzieć, że są mutantami.
Promieniowanie na farmie, bo pewnie was to będzie interesowało, jest zero przecinek cztery czterdzieści jeden, więc więcej niż w innych terenach, ale dalej jest to, dalej jest to po prostu no, dość, że tak powiem, normalny poziom, biorąc pod uwagę jeszcze to, gdzie się znajdujemy, czyli czternaście kilometrów ele-, elektrowni. I co ciekawe, że z domu tego pana widać elektrownię.
Właśnie teraz wyruszamy w poszukiwaniu krów z dziwną tak naprawdę chorobą sierści, skóry. To na pewno choroba jakiejś skóry w związku z tym, że mają białe kropki. Niestety nawet państwo nie chciało pomóc i wytłumaczyć, skąd te kropki się wzięły.
What's the siren mean?
Jakaś arena, ta syrena się włączyła.
Jakaś syrena za...
No już się wyłączyła.
Maybe lunchtime.
A, lunchtime.
Aha.
<laughs>
A co, już myśleliście, że to kolejna katastrofa?
<laughs> Nie masz czego.
No, jak wyją syrenę, lepiej pytać. Tylko nie wiem, czy widzicie, że jak są takie płaty właśnie jakby były bez futra czy bez czego. Nie wiem, czy to jest naturalne, czy nie.
To jest naturalne.
A.
To nie jest tak, że każda kolejna też ma te kropki. To nie jest też genetycznie, że kolejne będą miały kropki.
No tak, no ale to by powiedział, że one już nie żyją, nie?
Chyba że one wewnętrznie chorują, to nie...
Nie no, sam przecież mówił, że gdzieś są, co nie?
Znaczy on ich cały...
No, promieniowanie jest już mniejsze tutaj, prawda?
No.
Więc pewnie jest coraz mniejsze prawdopodobieństwo, że się pojawią takie krowy z kropkami.
On cały czas ich szuka.
Znaczy, tylko że on mówi, że ma je w stadzie, nie?
Albo one są, te kropki są tak małe, że może ich nie widzisz.
No właśnie. Nie, nie, nie. Normalnie było widać, wiesz.
No na całej krowie kropy.
Mhm.
No to albo tam podbijmy, albo już wracamy tam.
A gdzie on jest w ogóle?
No przy samochodzie jest, to trzeba do niego iść.
No on tam poszedł. No tam przywieźli żarcie dla tych krów.
No w sumie przy żarciu będzie łatwiej znaleźć.
No. Oj, przepraszam, już uciekam.
Ja nic nie zrobiłem.
Ja nic nie mówię, ale one rozbiegły się idealnie od ciebie.
Nie strasz krów.
Coś ty im zrobił?
Nic, stałem po prostu i, i się rozbiegły.
Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tego, że będąc w Fukushimie będę chodził po farmie, w której są krowy z białymi kropkami od tak naprawdę promieniowania. I jak tak na mnie idzie taka krówka, to wiem, że ona się boi, ale ja też. Właśnie pani nas wypuściła z zagrody. Mogliśmy się poczuć jak krowy. I to nie jest ta, ta łaciata, to nie właśnie ta z kropkami. Szukamy czarnej krowy, na której są kropki.
Chyba na karmienie uciekło, więc musimy ją gonić.
I chyba gdzieś tutaj jest.
O jest, zobaczcie, to jest ona? Zobaczcie, ta tutaj ma białe kropki. Tylko że jest troszeczkę niespokojna. O, widzicie?
Ona się naszej kamery boi.
Są takie małe kropki, no.
Tak, makro.
Tylko że się boi się kamery. Tak delikatnie, powolutku. Zresztą młoda chyba.
Z drugiej strony ma
O, widzicie? Z tyłu przy zadzie widać takie kropeczki.
Mhm.
Nie wiem, czy to w kamerze będzie widoczne. O, jeszcze coś hapsnęła.
Czuję się tak samo niespokojnie jak ta krówka, która biega koło mnie. O, z tej strony widać dużo lepiej te kropki. Widzicie? Zobacz to. Tak jak ogólnie ludzie, którzy mają bielactwo, też mają takie kropki.
Widzicie tutaj teraz tama z boku i generalnie też jest taka opcja, że jest zima, bo mamy styczeń i one się po prostu mają grubą sierść. Ale na tej właśnie tutaj pięknie widać te białe kropki, które są dowodem na to, że no, doszło do jakiejś e, mutacji prawdopodobnie. Tam się ukryła. Właśnie od jedzenia tej skażonej paszy. Staram się tak mega podejść spokojnie, ale boję się, żeby jeszcze pani im rzuca jakąś dynię. Żeby mnie nie kopnęła, a z tyłu chodzę. Się przepychają o jedzenie. O. Ta z tymi kropkami dostała strzała. Tą z tymi kropkami tak przepychali i sobie pomyślałem, że jest to też takie jakby, yy, że ludzie z Fukushimy też są w pewien sposób naznaczeni, napiętnowani.
Odpychanie ze stada? Mhm.
I też czytałem, że na przykład się z, z dzieci w szkole naśmiewają, że są brudni, skażeni i tak dalej.
Jest, jest. Jest ostracyzm.
Dokładnie. I trochę też jest podobnie tutaj, że ta krowa jedna była odganiana, <laughs> z kropkami była odganiana od jedzenia, tak?
Ona wygląda na taką młodą krówkę, dlatego.
Pan się mówi, czy nie jedziemy już. Wystarczy
Jedziemy,
No, jedziemy, jedziemy.
wam?
Jedziemy.
jedziemy, tak.
Pojechaliśmy więc dalej w stronę oceanu, mijając opuszczone ulice i domostwa oraz dziesiąte wysypisko radioaktywnej ziemi, naszła nas chwila refleksji na temat pana Yoshizawy. Niesamowitym i zarazem pięknym jest to, że poświęcił on całe swoje życie i zdrowie krowim przyjaciołom. Ale jak już jesteśmy w temacie zdrowia, pewnie interesuje cię, jak ono wygląda u naszego rolnika. Z tego, co się dowiedzieliśmy, zajął on trzecie miejsce w rankingu wśród mieszkańców miasta Namie pod względem pochłoniętej dawki promieniowania. Jednak jak widać, żyje i ma się dobrze. Cały czas jeździ swoją kałdzillą do Tokio i po okolicznych miastach, aby walczyć z kłamstwami atomowego lobby. My natomiast dojeżdżamy w okolice oceanu, gdzie budowane są nowe falochrony. Jak pewnie pamiętasz z naszych poprzednich odcinków, stała tutaj niegdyś wioska Ukedo, doszczętnie zmieciona z powierzchni ziemi przez tsunami.
Poprosiłem przewodnika, aby się na chwilę zatrzymał, bo mamy bardzo dobrą okazję teraz podejść z bliska do tych worków ze skażoną ziemią. Zobaczcie, tu są te worki po całej długości porozstawiane. Ja podejdę bliżej, żeby wam to pokazać. I one są chyba zasypywane ziemią. Albo nie jestem pewien. Tak, one są chyba zasypywane. Nie, nie są zasypywane ziemią. Po prostu są tak poustawiane. Ale podejdźmy sobie tutaj koło jezdni i przyłóżmy licznik Geigera. Dobra, jest zero siedemnaście. I co? Cały czas jest zero siedemnaście. Nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Czyli co, ściągają ziemię, która nie jest jakoś mega napromieniowana? Albo ją tutaj zwożą? Nic nie wzrasta. Położyłem też licznik specjalnie na ziemi, jest zero dwa, więc, więc też nic. sześć kilometrów od elektrowni, a promieniowanie jest zero trzynaście, czyli mniej niż na przykład było na mnie, a poziom jest taki jak u mnie w domu, czyli żaden.
I tutaj dobiega końca nasza dzisiejsza wyprawa. Za tydzień wybierzemy się do opuszczonych domów, które zniszczyło tsunami. Zapraszamy na nasze poprzednie odcinki z Fukushimy oraz filmy Emila, który razem z nami spędził pięć dni w strefie. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco i do zobaczenia na następnej wyprawie.